Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Oddaję głos klasom czwartej D i piątej B.
Dlaczego jedenastego listopada świętujemy odzyskanie niepodległości przez Polskę? A skąd ja niby mam to wiedzieć? Co by tu napisać? Pani od historii jakieś trudne zadania zadaje. Odzyskanie niepodległości przez Polskę? Hmm, a ona w ogóle ją utraciła? Gdzie to może być? O! Tu jakby! Co tu napisane? I utraciła ziemię na rzecz? A co to za gryzmoły jakieś? Nie mój zeszyt? Nie, no mój, ale niewyraźnie jakoś. Może znajdę coś innego. Mam! Tyle czytania! Może jednak sam coś wymyślę. Polska, listopad, niepodległość. Zaraz coś wymyślę. Zaraz.
Słuchaj i ucz się trudnej sztuki miłości do ojczyzny.
Co to? Kto to? Czy ja śpię? Nie, zadanie z historii pisałem, ale w głowie mam pustkę.
Właśnie! Wstyd mi za ciebie tak bardzo, że postanowiłam ci pomóc.
Ktoś ty i dlaczego cię nie widzę?
Jeśli okażesz trochę cierpliwości, sam będziesz mógł mi powiedzieć, kim jestem. Ale wróćmy do twojego problemu. Zadanie z historii, jak idzie?
No właśnie, no nie idzie. No bo zapomniałem, jak to było. No bo to przecież dawno było, prawda?
Prawda, dawno, ale wielu jest takich, co pamięta i dalej będzie pamiętało. Cóż, powiedziałam, że ci pomogę, więc posłuchaj. Może sobie coś jednak z tego przypomnisz. Popatrz w prawo. Widzisz mapę? W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku na skutek słabości wewnętrznej Polski i niekorzystnej dla niej sytuacji międzynarodowej, niektóre ziemie Rzeczypospolitej zostały przyłączone do Prus, Rosji i Austrii.
Był to tak zwany pierwszy rozbiór Polski. Niestety, sytuacja w Polsce się nie poprawiła i dwadzieścia jeden lat po pierwszym doszło do drugiego rozbioru, tym razem bez udziału Austrii.
Czyli drugi rozbiór Polski miał miejsce w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Już niewiele tutaj zostało. Czy Polacy robili coś, żeby ratować swoje państwo?
Oczywiście, że tak! Polacy nie pogodzili się z losem kraju. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku wybuchło powstanie przeciw zaborcom. Jego naczelnikiem był Tadeusz Kościuszko. Do walki pod jego przywództwem stanęli też chłopi.
Kosynierzy?
O! Coś jednak pamiętasz! Kosynierzy, spójrz!
Gdzie idziesz z tą kosą? Kosynierze, Kościuszki, gdzie idziesz z tą kosą? Przecież żniwa na polu dawno się już skończyły.
Do naczelnika idę, bo wieści się niosą, że znów będziemy walczyć dla ojczyzny miłej. Ja chcę mieć wolną Polskę. Spełnię to marzenie. To co, że w chłopskim stroju? Cóż, że głodny, bosy? Kiedy surmy zagrają do boju, w pierwszych szeregach zalśnią nasze ostre kosy.
Mimo odwagi i poświęcenia kosynierów, powstanie upadło. Rosyjska armia utopiła we krwi tysiące polskich patriotów. Niecały rok po upadku insurekcji władcy Rosji, Prus i Austrii zdecydowali o ostatecznej likwidacji państwa polskiego. Głównym beneficjentem trzeciego rozbioru Polski była Rosja, która chciała na zawsze Polskę i pamięć o niej pogrzebać. Zaborcy postanowili też, że w wszelkich oficjalnych wypowiedziach nazwa Polski nie będzie wymieniana. Stanisław August Poniatowski, kalający tron Polski, zrzekł się polskiej korony na rzecz Rosji. Wydarzenie to oznaczało koniec pierwszej Rzeczypospolitej. Finis Polonie.
I co dalej? Czy to koniec?
Na szczęście Polacy nadal wierzyli, że ich kraj się odrodzi. Żył przecież w ich sercach, choć nie było go na mapie Europy. We Włoszech Jan Henryk Dąbrowski utworzył polskie legiony, które walczyły u boku Napoleona. To pamiętasz na pewno.
Tak, pamiętam. Przecież to nasz hymn. I dzięki Napoleonowi odzyskaliśmy niepodległość, prawda?
Chyba rzeczywiście spałeś na lekcjach historii. Do wolności jeszcze długa droga. Sroga zima rosyjska pokonała wojska francuskie. Rozwiały się nadzieje Polaków na odzyskanie niepodległości. Dzięki Napoleonowi. Ale mimo to walczyli dalej. W listopadzie tysiąc osiemset trzydziestego roku wybuchło powstanie przeciwko Rosji. Czy pamiętasz, jak się nazywało?
E, w listopadzie... Listopadowe?
Bardzo dobrze! Trwało ono przez dziesięć miesięcy i pochłonęło wiele ofiar. Chociaż Polacy dowiedli swej odwagi, walka zakończyła się klęską.
Rosjanie zsyłali uczestników powstania na Syberię etapami. W drodze etapami byli przetrzymywani w więzieniach lub innych obiektach rządowych. Po powstaniu listopadowym z obawy przed represjami cara z Polski musieli wyjechać wielcy poeci i kompozytorzy Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki, Fryderyk Chopin i wielu innych. W kraju zapanował smutek.
Też bym tęsknił za domem, no ale co się działo dalej?
Po stłumieniu powstania listopadowego zaborcy bezwzględnie tępili wszelkie przejawy polskości. W zaborze rosyjskim nasilono akcję wynaradawiania rusyfikację. Wszystko to w styczniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku doprowadziło do kolejnego zrywu narodowego. Stoczono wiele otwartych bitew i potyczek partyzanckich. Powstanie styczniowe trwało ponad półtora roku i było największym z powstań narodowych. Wzięło w nim udział około dwustu tysięcy ludzi. Mimo to i ono zakończyło się klęską.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż, nie pamięta już, kto po nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o Których nie ma.
Pewnie i tym razem zaborcy ukarali Polaków za udział w powstaniu.
Znów na Syberię zsyłano więźniów i konfiskowano majątki Polaków. Nasilono rusyfikację i germanizację. W szkołach i urzędach na terenach wcielonych do Rosji i Prus obowiązywał język zaborców. Czara goryczy przypełniła się, gdy na terenie zaboru pruskiego kazano się modlić i uczyć religii w języku niemieckim. W obronie swej polskości stanęli wtedy najmłodsi uczniowie, mniej więcej w twoim wieku. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku doszło do głośnego strajku dzieci z Wrześni.
Tam od Gniezna i od Warty biją głosy w świat otwarty, biją głosy, ziemia jęczy, Prusak dzieci polskie męczy. Zatem pacierz własnej mowie, synom zdali nam ojcowie, czego nas uczyły matki, Prusak męczy polskie dziatki. Bijcie dzwony, bijcie serca, niech was pruska przeniewierca, niech was głos po świecie leci, Prusak męczy polskie dzieci.
Oj, bardzo ciężko było z tą niepodległością. No ale chyba w końcu ją odzyskaliśmy.
Tak, ale trzeba było czekać do kolejnego wielkiego wydarzenia historycznego, które rozpoczęło się w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Właśnie wtedy wybuchła pierwsza wojna światowa. W sercach Polaków znowu zapłonęła nadzieja na wyzwolenie. Polscy żołnierze, wcieleni siłą do obcych wojsk, walczyli na wielu frontach, modląc się o wolność. Niestety, dla wielu Polaków wcielonych do wrogich armii rozpoczęła się tragedia. Brat musiał walczyć przeciwko bratu.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk. Stoimy na wprost siebie, ja twój wróg, ty mój wróg. A gdy mnie z dala ujrzysz, od razu bierz na cel i do polskiego serca moskiewską kulą strzel. Bo wciąż na jawie widzę i co noc mi się śni, że ta, co nie zginęła, wyrośnie z naszej krwi.
To bardzo smutne. No ale chyba w końcu udało się zjednoczyć Polskę i połączyć Polaków.
Tak! Pierwsza wojna światowa trwała cztery lata i pociągnęła za sobą wiele ofiar. Aż wreszcie znalazł się mąż stanu i polityk, który stworzył legiony i poprowadził je do walki o wolną Polskę. Wreszcie nadszedł jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Właśnie wtedy zakończyła się pierwsza wojna światowa, a w Warszawie przekazano dowództwo nad wojskiem Józefowi Piłsudskiemu, bohaterowi wojny i twórcy legionów. Ten dzień stał się symbolem odzyskanej niepodległości, której naród polski nie wyrzekł się przez sto dwadzieścia trzy lata niewoli.
Żołnierze! Rok temu z garścią małą ludzi, źle uzbrojonych i źle wyposażonych, rozpocząłem wojnę. Cały świat stanął wtedy do boju. Nie chciałem pozwolić, by w czasie, gdy na żywem ciele naszej ojczyzny miano wyrąbać mieczami nowe granice państw i narodów, samych tylko Polaków przy tem brakowało. Nie chciałem dopuścić, by na szalach losów ważących się nad naszymi głowami, na szalach, na które miecze rzucano, zabrakło szabli polskiej.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska huta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Jakże ciebie przywitać, radosna swobodo? I czym uczcić najpiękniej? Chyba tym uśmiechem i młodzieńczej poezji burzliwą urodą, co szła śpiewem przez miasto i wracała echem.
Wreszcie Polska powróciła na mapę. Polacy wreszcie mogli cieszyć się wolnością.
Czy pomogłam ci choć trochę?
Tak, teraz bez trudu rozwiążę zadanie z historii. Czy mógłbym cię wreszcie zobaczyć?
A wiesz już, kim jestem?
Tak, ty jesteś Polską, ta co nie zginęła.
Tak niewiele zobaczę, tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię.
Wolność! Kocham i rozumiem wolności! Oddać nie umiem!
Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę rzucić wszystko, mogę zostać sam.
Wolność! Kocham i rozumiem wolności! Oddać nie umiem wolność! Kocham i rozumiem wolności! Oddać nie umiem!
Całość powstań. Do hymnu szkoły.
Tysiąca polskich lat przeminął okres długi i tysiąc pierwszy rok w historii wybił dzwon. Wśród wielu innych dat wyznaczył Fromborkowi do nowej drogi start. Z wysiłkiem naszych rąk to samo niebo namiot swój rozpina nad katedrą. Z lampami zapalonych gwiazd, księżycem i legendą.